Nie pamiętam, co my robiliśmy. Na pewno chcieliśmy robić tam jakąś tam tego typu kolejkę. I mieliśmy robić tam ten nether, ten.
O, no, no, no.
Potrzebowaliśmy... Coś potrzebowaliśmy. Kobla chyba potrzebowaliśmy. Z tego co kojarzę. To pójdę po kobla. Kurde, my kurde tydzień chyba nie graliśmy, czy coś tego typu?
Nie, na chwilę odszedłem. Słucham?
My chyba z tydzień nie graliśmy, albo coś tego typu, nie wiem. Całkiem długo, całkiem sporo.
Prawda?
No.
No kurde.
Co nie?
Dziwne aż.
Nie wiem, wezmę kobla, bo mi się wydaje, że my potrzebujemy kobla. Żelazo tam mamy, piasku pewnie byśmy potrzebowali. Chociaż nie, bo ty zebrałeś, to piasek mamy. Pewnie jeszcze clay, glowstone.
Znaczy ja mam dużo dyrta. Po co mi ten dyrt?
Nie wiem. Chodź do...
Nie mieliśmy go odłożyć?
Możesz odłożyć. <laughs> Ja nie powiem ci, nie mam pojęcia, nie pamiętam, naprawdę, już tydzień jak nie więcej. Nie, więcej, co ja gadam?
Ej, ale... <laughs> No bo mnie pchasz do góry.
Serio?
No, nie możemy razem.
A, okej. Czekaj, aż sprawdzę. Kurde, 8 dni temu. Widziałeś to?
No, za szybko ten czas leci.
Ja bym strasznie chętnie nagrał odcinek z Team Fortressa jeszcze jakiś, bo już 5 dni temu <laughs> też ostatni odcinek, więc kurde... Trochę długo, trochę dawno.
To nagramy. Wiem, pamiętam. Mieliśmy pójść po glowstone.
Ja mam stack.
Tylko nie wiem, czy tak nam starczy.
No to możesz pójść do Netheru. Chociaż ja bym wolał, żebyś poszedł ze mną, bo my i tak tam mieliśmy robić ten portal do Netheru tam w tej drugiej i tam może być glowstone'a trochę więcej.
Mhm.
Zważywszy na to, że wszystko przy naszym tym portalu pierwszym mamy właściwie, jakby to powiedzieć, wykopane.
Lawę w kubłach?
Mamy lawę u góry chyba, z tego co kojarzę. Mamy dużo lawy, a po co ci?
No, będziemy musieli postawić z nich portal, nie?
Co?
No, będziemy musieli z nich postawić portal.
Przecież mamy obsydian.
Masz wykopany?
Tak.
A.
I to całkiem sporo.
To czyli idziemy tam. To mam coś jeszcze wziąć?
Tak, tak. Ja wziąłem kobla, glowstone i piasek. Chyba nic więcej nie potrzebujemy.
Mhm. No dobra. A mam pytanie?
No.
Ty jesteś tam już teraz przy tym naszym subwayu?
Tak. No znaczy, ja jestem przy tym domku, nie? Z cegły.
A, no to dobra.
Jakim subwayu myślałeś?
Znaczy, no metrze.
Metra nie mamy jeszcze.
Będziemy mieli. Ja idę zobaczyć, czy w drzewkarce wszystko jest zielone.
No okej.
Ty, no jest.
No to chyba git.
W końcu.
No.
A nie, jeszcze nie, bo jeszcze dwa ostatnie piętra nam zostały.
No. Nie no, to się tam zrobi, no spokojnie. Bez szaleństwa, bez szaleństwa. <laughs>
No dobra.
Dobra, mam ten glowstone, to mogę z niego tam budować, bo trochę brakło. Jeszcze póki co w ogóle Lumik się ostatnio do mnie odezwał i zaczął znowu pracować nad serwerem do Team Fortressa i w sumie już tak, dlatego mu dzisiaj na przykład czy wczoraj odpaliłem serwerek tylko, żeby sobie mógł pracować i zrobić, bo generalnie on chciał dodać pluginy takie, żeby fajnie się grało i niby dodał, więc myślę, że okej, że tak naprawdę jak nam się znudzi ten znaczy ten Minecraft, to będę miał serwer do Team Fortressa, będę mógł tam grać sobie z widzami, coś w tym rodzaju.
Znowu? Mhm.
Myślę, że to całkiem spoko, jeśli o takie coś chodzi.
Mhm.
Nie wiem, co ty o tym sądzisz.
A możesz powtórzyć, bo trochę nie słuchałem ciebie. <laughs>
Że myślę, że całkiem spoko, że jak się znudzi mi ten serwer do Minecrafta, że już nie będę tam grać, to po prostu będę miał taki serwer do Team Fortressa, żeby sobie na przykład grać z widzami, albo żeby robić jakieś scenki, jakbym potrzebował do filmików, jak te na przykład wcześniej z tobą jakieś tam nagrywałem, kojarzysz.
No, całkiem dobry pomysł. No, zagubiłem się. Nie wiem, gdzie jestem.
Jak się kurwa zgubiłeś?
No, strony mi się pojebały, którą chyba mam iść.
2100 na 720.
Na 720.
Tak.
No dobrze, bo to tylko ma...
Dobra, podłogę mamy już prawie całą skończoną. Nie wiem, czy ten creeper nie jest trochę krzywo, ale jest.
Dobra, chodź, idziemy się położyć.
Biegnę na pełnej.
Ej, jeszcze zobaczę. Bo zobacz, bo tutaj jest ciemno.
No i idź spać. Glowstone'a mamy, można tam gdzieś sobie ileś kratek postawić jakiś glowstone. Gdzieś tu, żeby środek wyznaczyć, to możemy postawić glowstone, tylko mi się nie chce liczyć, ty licz.
Ja mam liczyć?
No, se policz.
No nieźle.
Wierzę, że jesteś dobry w matmę.
Tak, dam tobie to. A, bo to muszę od razu cały tak poklikać, zapomniałem.
No albo możesz E i rzucić.
Bo to za stara wersja. No mogę, ale po co?
<laughs> Żeby wszystko dać.
Bo to jest raz, dwa, trzy, cztery. A, dobra, tak po prostu obliczę. Raz, dwa, trzy, o.
I na przecięciu się dwóch przekątnych.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Czyli na szóstym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szósty i... Który to był? Tam szósty i 13, czyli że to będę musiał na siódmym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Niby tutaj.
To postaw.
Ja jeszcze obliczę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest szósty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Tak jest dobrze, już widzę teraz. No jest dokładnie. Tam też możesz coś poobliczać tego typu. <laughs>
Normalnie. <laughs> Tak, już całe obliczam. Kurde, no. I zajebiście to wygląda, szczerze. Żebym się wrąbał. Dobra, jest okej.
Ty, coś mi tu kurwa nie pasuje.
No to ci nie pasuje.
No, <laughs> co mi nie pasuje? Czemu tutaj jest... Tutaj są tak schody i tutaj jest tak ciasno. To jest coraz ciaśniej, bo to powinno być co dwa. Rozumiesz?
A no w sumie to... O, że... <laughs> Jaka przebudówka tutaj.
Co nie?
A nie pobudować.
Podpal portal, jak podpalisz, to możesz pójść po prostu poszukać, gdzie mniej więcej jesteśmy. Może się uda i przedostaniemy się do naszej głównej bazy, dzięki czemu będziemy mogli mieć prawie że nieskończony kobel, bo mamy tam bardzo dużo kobla. I to całkiem blisko. A jak mówiłem, mamy już bardzo dużo torów, to możemy zrobić dosłownie z kobla albo z drewna tylko taką ala ochronną tą.
Ej, dosłownie w tym samym się zrespiłem.
Portalu?
Mhm.
O kurwa. Czekaj, czyli no właśnie.
Ja niech teraz wejdę. Ja tam <laughs>
Nie! Ty! A mnie zrespiło? A, w tym samym, dobra. Okej, dobra, bo ty to obudowałeś.
A.
No dobra, dobra, dobra.
No. <laughs> I wejdź jeszcze raz.
A. Fast travel.
<laughs> Normalnie.
To teraz możemy pójść po kobla.